Siemanko. Dziś mnie do treningu zmotywował sam Rocky. <laughs> Siedzę sobie w biurze i stwierdziłem, już nie chce mi się, nie biegam dzisiaj. A tu nagle na YouTubie się pojawia jakiś film, gęba Sylwestra Stallone i coś tam motivation. Nie oglądam raczej filmów motywacyjnych, no ale dobra, no jak sam król Rocky Balboa to sobie włączyłem. I co on mówi? Coś tam coś, no że ważne jest, żeby cisnąć i wtedy, kiedy nie możesz, musisz zrobić jeszcze jedną rundę i właśnie to zrobi różnicę w twoim życiu i to jest prawda.
Naprawdę? Prawda, prawda.
Wiem z doświadczenia, że zawsze jak zrobiłem trochę więcej, to to później robiło różnicę. I
Takie treningi jak wieje wiatr, jak jest zimno, jak się nie chce, jak się mimo wszystko zmotywujesz i go zrobisz, to są najlepsze, najwięcej dają. One robią różnicę. Coś takiego. Więc ważne.
no i poszedłem i zrobiłem dzisiaj ten trening i wyszło dobrze.
Właśnie weszła dyszka poniżej godziny.
To odkąd wróciłem do treningów, tak dobrze nie było. Fajnie mi się biegło, tak w miarę lekko. Nawet sobie przyspieszyłem w jakimś tam momencie. I były momenty, że biegłem poniżej, grubo poniżej 5 minut kilometr.
Progres jest.
Krótkie momenty, tak po 100 metrów.
Przeciwko lękom i upadkowi formy.
Też słyszałem taką rzecz, która sprawdza się też w moim życiu i jest ważna dla mnie. Wtedy, kiedy mówię sobie, że mi się nie chce, i to już abstrahując od sportu, bardziej nawet w pracy, w życiu, jak mam jakieś ciężkie spotkanie albo coś trudnego do zrobienia, to mi się nie chce.
Naprawdę?
To znaczy tak myślę, że mi się nie chce, tak sobie to tłumaczę, że mi się nie chce, bo tak naprawdę boję się to zrobić. Po prostu.
Wiadomo.
Boję się to zrobić, bo nie wiem, jakieś takie lęki we mnie są.
Z kanału o sporcie robi się przegląd lęków, moich lęków. No ale to, bo o to chodzi w życiu,
Dokładnie o to chodzi.
żeby się zmagać z własnymi lękami. Każdy je ma, tak myślę. Ja na pewno.
Coś takiego.
I chyba pierwszy krok to trzeba sobie je uświadomić.
Jak się do nich przyznasz i zrozumiesz, że to cię dręczy, że tu jesteś słaby, to to jest połowa sukcesu do pokonania tego lęku.
A drugi krok to sobie powiedzieć, no i co z tego? No i jebać lęki.
Jebać strach.
Najwyżej co? Najwyżej mi się nie uda, będę musiał to zrobić jeszcze raz. No nie wiem, no w każdym razie świat będzie istniał dalej. No, także tak. Świat będzie istniał dalej. Warto sobie uświadomić swój lęk, przejść przez niego, po prostu się z nim zmierzyć. Po prostu. Jeśli się to łatwo mówi, chociaż to jest najtrudniejsze. Sobie uświadomić i pójść o krok dalej.
Jak się boisz wypowiedzi publicznie, gadaj publicznie. Się boisz pływać, pływaj. Boisz się biegać, biegaj. Biegać strach. No to biegać.
No i co z tego?
Zawsze wtedy, kiedy się jednak przemogłem, to nigdy nie żałowałem. Zawsze jak się rzuciłem na głęboką wodę, to było pozytywne. Zawsze pozytywne. Nie będę całe życie sam, nie? Miałem taką sytuację, że zobaczyłem, znalazłem na Facebooku śliczną dziewczynę i bo chciałem do niej napisać, bardzo chciałem się z nią spotkać. Ale no wiadomo, lęk lekki,
Lęk taki, lęczek.
bo trochę głupio do kogoś tak na Facebooku zagadać. Nie robię takich rzeczy. No ale stwierdziłem, że jak tego nie zrobię, to się z nią nie spotkam, to jej nie poznam. A bardzo chcę. No i się przełamałem i się z nią spotkałem. Jesteśmy razem 2 lata i to jest kobieta mojego życia, którą na maksa kocham. Więc warto. Nie będę całe życie sam, nie?
Przed pierwszymi zawodami biegowymi myślę, że bałem się tak jak Rocky przed pierwszą walką. <laughs> Bo czego się bałem oceny, że nie dam rady, że ktoś powie, o wielki biegacz, trenuje, nagle zmienia swoje życie, a głupiej piątki nie jest w stanie przebiec. No tylko, że idziesz, robisz to i co? I się nic nie dzieje. I nie jest tak, że są turbo zachwyty. I nie jest tak, jakby nie wyszło, to wszyscy mieliby to w dupie. Tak samo jak to, że wyszło. Ale tu to jest ważne. Robisz, trzeba jakby myśleć o tym, że robisz to dla siebie. Mi oczywiście się to łatwo mówi do kamery, ale nie jest mi to łatwo robić. Ale staram się. I to robi różnicę. Każdy nawet najdrobniejszy lęk taki Lęczek <laughs> przełamany w sobie gdzieś tam wewnętrznie robi różnicę, która powoduje, że później jest łatwiej. No, także tak. Świat będzie istniał dalej.
Mała przerwa w treningu na bieżni. Stan wyjściowy. Gdzie jest zero? Gdzie jest zero totalne? Nie no, bez przesady. Gdzie jest zero? Coś takiego. 94 kg. Basen, nie wiadomo, ale mało, słabo. Nie ma danych na temat basenu. Bieganie, dyszka, godzina. Rower w tym roku nie wiadomo. Ale będziemy to sprawdzać. Czas w ogóle dalej przełamywać się fizycznie. Trzeba pójść na basen. Tego się boję. <laughs> I tam muszę wskoczyć. Trzeba trochę zrzucić wagę, trochę szybciej biegać i będzie git. No to biegać. Biegać strach.
Po prostu.
I co tam jeszcze miało być? Coś było jeszcze.
Mam mega stres z wypowiadaniem się, jak jest dużo ludzi.
Naprawdę?
Byłem na takich spotkaniach rok po roku. Jednego roku, właśnie takie audytorium z 50 osób, różni ludzie się tam wypowiadali i można było coś powiedzieć, ale nie trzeba było.
Nie, nie, spoko.
Chciałem, bardzo chciałem, ale się nie zdobyłem na odwagę. Tłumaczyłem sobie to, że nie chce mi się, ja nie muszę nic mówić. Ja w zasadzie ten tam, o, on. On powiedział to, co ja chciałem. Także spoko. Ludzie już to słyszeli, nie wiem po co powtarzać.
Nie, nie, spoko.
Ale w środku we mnie nic się nie zmieniło, kompletnie. I po roku byłem na tym samym spotkaniu, tylko zmieniła się jedna rzecz, świadomość w mojej głowie, że to jest ważne dla mnie, bo to mnie przełamie. W jakiś sposób poradzę sobie z jakimś lękiem, w konsekwencji to zrobi różnicę. To będzie moja dodatkowa runda. Byłem przerażony, trząsł mi się kark w ogóle, a ludzie się wypowiadają, jest luzik, jest w ogóle fajna atmosfera. To nie jest żadne ciśnieniowe spotkanie, tam nie ma nikogo turbo ważnego, jest przyjacielsko fajnie. A ja przerażam. W końcu mówię sobie, dobra, teraz podnoszę rękę do góry, moderator widział moją rękę w górze i mówi, Maciej,
A on wtedy BUM!
no ja chciałem tylko powiedzieć, że tam coś, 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 jakieś 2, 3 zdania, no i już. Świat będzie istniał dalej i już. I parę osób kiwnęło, tak? Okej, dzięki. Nic się nie zmieniło. Świat będzie istniał dalej w takim sensie ogólnym. Nic się nie stało, nikt się nie śmiał. W ogóle super. A ja czułem tak ogromną satysfakcję, że się przełamałem. Wiem, że pierdoła. Dla wielu ludzi to w ogóle nie są w stanie tego zrozumieć, bo nie mają z tym problemu. A dla mnie to był ogromny problem i bardzo dobrze mi to zrobiło.
To zrobiło różnicę. Wtedy jebałem strach. <laughs> I życzę wam, żebyście jebali swoje strachy. Przeciwko lękom i upadkowi formy. Kolko, czy to dzwoni mój kochany ją? Tak to on. No, także tak. Świat będzie istniał dalej.